Jak zwykle miło mi się z Państwem spotykać tutaj z okazji Światowego Dnia Cukrzycy. Dzisiaj tak naprawdę przyjechałem z Lublina. Wiemy wszyscy, co się dzieje na wschodniej, na wschodnich rubieżach. No i tak szczerze mówiąc, to nie byłem za bardzo tam potrzebny w klinice, dlatego że w, w, w weekend przyjęliśmy pacjenta, który okazał się być dodatni, rozwinął objawy COVID dziewiętnaście, zainfekował kilka osób również. Także musieliśmy wiele osób przenieść do szpitali, do oddziałów covidowych, a pozostałych jeszcze ujemnych musimy obserwować, izolować i czekamy teraz siedem dni. Być może oni też rozwiną COVID. A propos jeszcze tego, o czym pani profesor mówiła, a mianowicie Clostridium difficile. Mamy plagę tego w tej chwili. Obowiązują również, obowiązuje również izolacja tych pacjentów, więc mamy jedną pacjentkę z COVID dziewiętnaście i z Clostridium, którą izolujemy, zajmuje salę pięcioosobową. Nikt, żaden oddział covidowy na razie jej nie chce, no bo jest, jest dodatkowa infekcja, jeszcze, jeszcze sprowadzimy im, im Clostridium difficile, w związku z tym pięć łóżek stoi wolnych, a na pozostałych dwudziestu no jest czterech czy pięciu pacjentów, którzy czekają, izolowani są, czekają na wymaz kolejny, czy nie są czasem dodatni. No i, i, i powtarzam, mamy powtórkę z rozrywki, powtórkę z jesieni zeszłego roku, kiedy to szpitale gotowe do pracy, ale są puste. Dlatego, że łóżka są no, jak gdyby zajmowane przez pacjentów covidowych. Poza tym no, jest duży strach, więc wszyscy pacjenci zaplanowani niestety są odsyłani, będą czekać. I to jest między innymi przyczyna tej nadumieralności, którą obserwujemy. Różnie się i szacuje wielkość tej nadumieralności chorych. I według danych Eurostatu od marca do marca, od marca dwa tysiące dwudziestego do marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego nadmiarowo umarło nie z powodu kowida, tylko nadmiar zgonów wynosi mniej więcej sto tysięcy. To jest tak, jakby wymarło duże miasto wielkości Kalisz, Legnica, Koszalin. To są miasta wielkości około stu tysięcy. Różne są statystyki, to jest inna sprawa, dlatego że na przykład Główny Urząd Statystyczny przedstawił statystyki z całego roku dwa tysiące dwudziestego, czyli nie obejmujące tych trzech pierwszych miesięcy przedpandemicznych. Także no, jest kłopot z, z, z policzeniem tego wszystkiego, ale zobaczmy, że większość zdecydowana to są osoby po sześćdziesiątym roku życia. Liczba wizyt lekarskich z powodu nadciśnienia, cukrzycy zmniejszyła się o jedną czwartą.
Nie tylko nas to dotknęło, Stany Zjednoczone również. I proszę zobaczyć, że w Stanach Zjednoczonych umarło trzy i pół miliona osób w dwa tysiące dwudziestym roku i to jest największy przyrost, największa liczba zgonów odnotowana od drugiej wojny światowej. Zwiększyły się również śmiertelność z powodu cukrzycy o czternaście procent, ale również inne, takie jak z powodu choroby Alzheimera, z powodu nadciśnienia tętniczego, z powodu udaru mózgu. Różne, różne e, przyczyny, ale zdecydowanie zwiększona śmiertelność. Jeżeli chodzi o Polskę, podobnie. Jeżeli chodzi o nadmiar zgonów z powodu cukrzycy, szesnaście procent wzrost zgonów z powodu cukrzycy, a łącznie ze zgonami z powodu chorób układu sercowo-naczyniowego to jest jedna trzecia zgonów. Cukrzyca i choroby układu sercowo-naczyniowego. I oczywiście no, w tej chwili widzimy znowu, że jesteśmy drudzy po Bułgarii. W Bułgarii dzieje się dramat absolutny w tej chwili, dlatego że dwadzieścia procent społeczeństwa bułgarskiego jest tylko zaszczepione, dwadzieścia dwa procent. My pięćdziesiąt procent, ale idziemy no, tym bułgarskim śladem. Co się jeszcze stało? Ja zwrócę Państwa uwagę na to opracowanie. Sytuacja zdrowotna ludności polskiej i jej uwarunkowania dwa tysiące dwadzieścia, dostępna szeroko w, na stronach Państwowego Zakładu Higieny Narodowego Instytutu Zdrowia. To opracowanie ma aż czterysta stron. Ciekawe rzeczy można tam znaleźć i rzeczy dotyczące ostatnich kilku miesięcy pandemicznych, a mianowicie skutków zdrowotnych lockdownu. Proszę zobaczyć, ile przytyliśmy. To wszystko, to czerwone słupki, to jest ci, którzy przytyli i niebieskie ci, którzy trochę schudli, ale zdecydowanie większość ludzi i kobiet, i mężczyzn przytyła. Przeciętny Polak przytył około czterech kilogramów. To się przełoży. A jak z aktywnością fizyczną? Proszę zobaczyć, to, to niebieskie słupki to jest zmniejszenie aktywności fizycznej. Także zdecydowanie zaczęliśmy więcej jeść, przestaliśmy się ruszać. I efektem jest to, że proszę zobaczyć, że wśród mężczyzn prawidłową masę ciała ma tylko jeden, co trzeci. Co, dru-, co, trze-, co, dru-, co, trze-, co drugi ma nadwagę. A piętnaście procent zarówno kobiet i mężczyzn to są osoby otyłe w Polsce, czyli z B M I powyżej trzydziestu. To musi mieć konsekwencje zdrowotne.
Co w tej chwili wiemy już po roku, po roku, a, po ponad roku życia z, w pandemii? Bardzo bają, boją się nasi pacjenci z cukrzycą typu pierwszego o siebie, zwłaszcza po tych pierwszych doniesieniach, że cukrzyca jest chorobą współistniejącą, która zwiększa ryzyko zgonu. Otóż w cukrzycy typu pierwszego dobrze wyrównanej nie ma zwiększonego ryzyka zakażenia i zachorowania. Natomiast cukrzyca źle wyrównana, z hemoglobiną glikowaną powyżej dziesięciu, to jest bardzo źle wyrównana cukrzyca, jest faktycznie ryzyko ciężkiego przebiegu kowida. Jeżeli drugim takim czynnikiem ryzyka jest długość trwania choroby, czyli pacjenci z cukrzycą żyjący z tą cukrzycą kilkadziesiąt lat są faktycznie narażeni. Natomiast całe szczęście, że większość dobrze prowadzonych młodych osób z cukrzycą typu pierwszego nie różni się jak gdyby z, w ryzyku od populacji ogólnej. To jest optymistyczne. I te śpiączki cukrzycowe występują, występują nie, nie ze zwiększonym nasileniem. Także, jak już powiedziałem, zmiana rytmu życia, pory, spory pożywania posiłków, jakości. Dla jednych to było, to był dodatkowy czas i chęć zajęcia się ze swoją cukrzycą, więc nawet już w Stanach Zjednoczonych zauważono, że u pacjentów z cukrzycą typu pierwszego w lockdownie poprawiły się wyniki, bo oni mieli więcej czasu na zajęcie się sobą i swoją cukrzycą, dietą. Natomiast myśmy niestety coraz częściej obserwowali reakcje rezygnacyjne. Reakcje rezygnacyjne, a co tam, siedzę w domu, nie chodzę do pracy, co mi tam, pojem sobie, posiedzę przed telewizorem. Mało tego, część osób odstawiało leki poza kontrolą lekarską. Strach przed szpitalem. Jest kolejna fala strachu zdrowia przed szpitalem, bo my to obserwujemy, że pacjenci nawet sami dzwonią, słysząc o sytuacji epidemicznej, że oni jednak może zrezygnują z tego terminu hospitalizacji, tych, tych badań, może przełożą, aż się sytuacja uspokoi. No i to, co bardzo wpłynęło przynajmniej na, na naszą praktykę codzienną, przysporzyło nam dodatkowej roboty, a mianowicie to, że zalała na naszych pacjentów fala fake newsów, nie tylko dotyczących szczepień, ale dotyczących leczenia cukrzycy. I tu parę, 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 przypa- parę yy, przykładów zaraz powiem. W każdym bądź razie najbardziej przerażające jest to, że Że jedna trzecia polskich seniorów przerwała dotychczasowe leczenie. Leczenie chorób przewlekłych. Przerwała po prostu. Mimo to, że nie mieli kłopotu z dostaniem e-recepty. Najbardziej narzekali na brak dostępu do, konsul- do konsultacji specjalistycznych, ale ponieważ dużo ludzi w tej chwili miało czas posiedzieć w internecie, więc dowiadywało się o cudownych lekach na cukrzycę. Na przykład, jak szybko i prawidłowo leczyć cukrzycę? Olej konopny. Proszę bardzo, za odpłatną cenę i jeszcze bezpłatna konsultacja. Insumet, bardzo jakiś ładny środek oparty na białej morwie. Proszę bardzo, cena specjalna, twój cukier zawsze pod kontrolą, natychmiast obniża poziom cukru, przywraca pracę trzustki. Co jeszcze gorsze, poparte jest to artykułami pseudonaukowymi. Oto na przykład taki, taki człowiek, który jest najsłynniejszym endokrynologiem Unii Europejskiej, który rzadko udziela wywiadów, ale zgodził się właśnie wy, takiego wywiadu udzielić. A, a mówi, że cukrzycy typu drugiego można pozbyć się przy pomocy nowoczesnej wiedzy, a ta wiedza to jest taka, że metformina zabija, czyli podstawowy lek stosowany w cukrzycy. I była zaraz za, lawina telefonów: panie doktorze, panie profesorze, czego mnie pan trujące leki daje, co zabijają. Tak? Kolejny przykład, jakaś tu pani, która uratowała miliony. Mówi, że niektórzy diabetycy wręcz umierają żywcem w ogromnym cierpieniu, a jedyną przyczyną jest brak potasu w organizmie i ma tutaj na to taki lek i osobiście dopilnuje, żeby ten lek pacjent dostał po promocyjnej cenie sto osiemdziesiąt czy ileś tam złotych. No i, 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 i niestety te, ja rozumiem, że, że wydawcy witryn internetowych, um, na tych takich nawet bardzo renomowanych, muszą z czegoś zarobić, muszą z czegoś żyć, no ale, ale to są tak porządne witryny, gdzie linki do fachowych artykułów opracowywanych faktycznie przez, przez autorytety medyczne mieszają się z takimi kafelkami, na które można kliknąć i powędrować w świat pani doktor, wybitnej endokrynolog, która uratowała miliony ludzi i która mówi, że ona ma lek i zapewni taki lek za sto siedemdziesiąt złotych. Niestety to, to obserwujemy. Ja w tej chwili muszę pacjentów pytać w ogóle o wszystko, co oni teraz w tej chwili y, zaczynają brać. No, na, natomiast y, no już podważanie no, pewnych prawd medycznych, y, podszywając się pod takie autorytety, jest, jest no, no, dramatyczne. Co się sprawdziło w pandemii? Otóż dosyć kosztowna i nowoczesna metoda, o której lubimy mówić, a mianowicie systemy ciągłego monitorowania glikemii.
Okazały się znakomitą, znakomitą opcją i to szczególnie w szpitalach covidowych. Zaraz pokażę, jak, jak wykorzystywaliśmy je. Zastosowanie u pacjenta z cukrzycą tego ciągłego monitorowania glikemii albo Freestyle Libre takiego, albo innego takiego real time, ułatwiło nam znacznie pracę, bo mieliśmy wgląd w glikemię pacjenta, a ponieważ do pacjenta z cukrzycą na oddziale covidowym wchodziło się dwa, trzy razy na dobę, tak? No to mieliśmy bardzo wielkie ułatwienie. Widzi, no, ograniczono, ograniczyło to nasze obowiązki i kontakt z pacjentem i jego narażenie przy pobieraniu krwi na cukier, przy podawaniu insuliny. Mieliśmy jak gdyby w dyżurce wgląd w jego przebieg jego glikemii. I tu zaraz pokażę. To jest real time P C R, taki nowy, real time ciągłe monitorowanie glikemii za pomocą układu Dexcom. Mocowało się to na tylnej części ramienia, natomiast w tym czytniku na bieżąco w czasie rzeczywistym widzieliśmy, co się z pacjentem dzieje. Mogliśmy nawet przewidywać, że pacjentowi grozi hipoglikemia, także mogliśmy mu powiedzieć, żeby się czegoś najadł albo podać glukozę, wtedy interweniować. To nam bardzo ułatwiło pracę. A to taki pacjent, który tak typowo miał być przyjęty na internę do kliniki chorób wewnętrznych na badania, ale w izbie przyjęć okazało się, że jest SARS dodatni. Więc no co? No pacjent dodatni. Jeszcze nie ma kowida, choroby, ale jest już zainfekowany. Poprosiliśmy naszych zakaźników, położyli zakaźnicy do siebie. Pacjent z cukrzycą. Proszę zobaczyć. Cukry były leczone jak dotychczas, pięć dni to trwało, pięć dni był zdrowy, co, co wy ode mnie chcecie, mam tego SARS-a w, w drogach oddechowych, ale nic mi nie jest. Ale piątego dnia gorączka z dreszczami, rozwinął się COVID. Proszę zobaczyć, co się stało z cukrami. Walnęło od razu ta burza cytokinowa i od razu niewyrównanie cukrzycy. Kolejnej doby dostał sterydy, no bo tak, leczy, tak leczymy COVID dziewiętnaście dużymi dawkami sterydów. Proszę zobaczyć, to w ogóle oszalały, oszalały glikemię. Tak, SARS-CoV dwa infekcja i COVID dziewiętnaście wpływa na cukrzycę, na wyrównanie cukrzycy. No i tu mamy takie dokładne wykresy z dwóch tygodni pobytu. Staraliśmy się bardzo, były tam różne górki, dolinki, ale, ale dzięki tej, tej, tej metodzie mieliśmy dużo mniej pracy, a pacjent był lepiej, lepiej leczony. Także są korzyści, są ograniczenia. Oczywiście jest to no, sprzęt dosyć kosztowny. Myśmy korzystali z uprzejmości firm produkujących, które nam jak gdyby darowały ten sprzęt, bo żaden szpital A, no nie stać na, na, na zakup dla każdego pacjenta tych systemów monitorowania. Natomiast Amerykanie, Amerykanie zalecili nawet te systemy do stosowania w szpitalu jako obowiązujące u pacjentów z SARS-CoV dwa i z cukrzycą. Także, także tam one zyskały oficjalne rekomendacje Food and Drug Administration. W związku z tym no, korzyści są wielkie. Pacjenci stosujący te, te, te metody ambulatoryjnie naprawdę uzyskują, uzyskują dużą poprawę, komfort życia, no i lepsze wyni-, lepsze wyniki. Teleporady, które zagościły na dobre w okresie pandemii, w czasie lockdownu, myślę, że w przypadku diabetologii zostaną na dłużej. Dlatego, że mamy w tej chwili dużo metod właśnie tego ciągłego monitorowania glikemii, mamy systemy sczytywania odczytów z glukometrów, także pacjent może się podzielić z nami, udostępnić nam pamięć swojego glukometru i my to w chmurze internetowej będziemy widzieli w gabinecie, jak on faktycznie wygląda, jeżeli chodzi o kontrolę glikemii. Także to w diabetologii myślę, że, że zagości, zagości na dobre. Pod warunkiem, że ta telewizyta, teleporada będzie jakoś usystematyzowana. Pracujemy nad takim ideałem i regulacjami organizacyjnymi. Natomiast co się dzieje, gdy pacjent z cukrzycą trafia do szpitala z powodu infekcji SARS-CoV dwa czy COVID dziewiętnaście? Gorączka u pacjenta z cukrzycą to niekoniecznie może być ten, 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 ten COVID dziewiętnaście. Myśmy widzieli mnóstwo zapaleń płuc o innej etiologii. Myśmy widzieli mnóstwo stanów ropnych, szczególnie zropiałych palców, przypadków stopy cukrzycowej, które no, nadawały się tylko do amputacji. Może być hiperglikemia stresowa. O burzy cytokinowej już mówiłem, pokazywałem, jak ona, jak ona bardzo podnosi cukier, czy nasze leczenie sterydami, jak bardzo podnosi cukier. I wiemy, to potwierdziło to nasze, nasze, naszą wiedzę, że każda hiperglikemia, niezależnie u, czy u pacjenta z cukrzycą, czy u pacjenta bez cukrzycy jeszcze, każda hiperglikemia, każdy cukier powyżej stu dziewięćdziesięciu do dwustu jest czynnikiem ryzyka niepomyślnego przebiegu. Tak samo jak jest to w okresie przedoperacyjnym. Czyli pacjent przyjmowany do szpitala z cukrem dwieście i powyżej, to jest pacjent bardzo wysokiego ryzyka. Grożą mu wszelkie powikłania infekcyjne, sercowo-naczyniowe.
W związku z tym takie hasła, żebyśmy bardzo uważali na stężenie glukozy w chwili przyjęcia pacjenta do szpitala, dlatego że to może odpowiednia reakcja nasza, mianowicie zastosowanie dobrych nowych leków albo insuliny, może uratować życie pacjentom. No i jeszcze raz, hiperglikemia przepowiada śmierć z powodu COVID dziewiętnaście nawet u osób bez cukrzycy. Także mówi się, żeby w tej chwili hiperglikemię traktować jako piąty objaw życiowy, taki jak częstość oddechów, temperatura, ciśnienie tętnicze czy puls, czy saturacja. Także każdy cukier powyżej dwustu rokuje bardzo poważnie. Co wiemy na pewno i to się sprawdza i, i, i jest w tej czwartej fali aktualne, że dobrze kontrolowana cukrzyca typu drugiego nie zwiększa ryzyka zakażenia, ale jeżeli jednak rozwinie się zakażenie i rozwinie się choroba COVID dziewiętnaście, to pacjent z cukrzycą ma po pierwsze zwiększone ryzyko hospitalizacji, po drugie zwiększone ryzyko ciężkiego przebiegu choroby, po trzecie zwiększone ryzyko przeniesienia na oddział intensywnej terapii, po czwarte zwiększone ryzyko intubacji i mechanicznej wentylacji i wreszcie zwiększone ryzyko niepomyślnego przebiegu kończon-, zakończonego zgonem. Co trzecia osoba zmarła z powodu COVID dziewiętnaście, a zmarło ich w Polsce sześćdziesiąt kilka tysięcy, miała cukrzycę. Dlatego kładziemy w okresie pandemii wielki nacisk na znaczenie kontroli glikemii, czyli dobrego wyrównania cukrzycy. I jeszcze raz, cukier powyżej, cukier dobry, cukier powyżej dwustu. Cukier dobry jest szansa na, na y, poradzenie sobie z COVID dziewiętnaście. Natomiast czym bardziej cukier zbliża się do dwustu i przekracza dwieście, tym te szanse spadają z pieca na łeb. Co to znaczy mieć cukier poniżej dwustu? Cukier poniżej dwustu mają pacjenci, którzy tak średnio, jeżeli chodzi o przełożenie na hemoglobinę glikowaną, mają hemoglobinę glikowaną w zakresie docelowym, czyli siedem procent maks. Czyli siedem procent, no to znaczy, że pacjent miewa większość czasu cukier poniżej dwustu. Rano na czczo około stu trzydziestu do stu czterdziestu, a po posiłkach nie przekracza dwustu. To jest pacjent wyrównany z hemoglobiną siedem procent. To taki pacjent ma zdecydowanie mniejsze ryzyko złego przebiegu COVID, ale również zdecydowanie mniejsze ryzyko zawału, udaru, niewydolności serca czy zgonu z przyczyn sercowo-naczyniowych. Także te siedem procent hemoglobiny glikowanej okazało się bardzo ważne i ten cukier poniżej dwustu.
Ja widzę, że Państwo mają dostęp do raportu, który stworzyliśmy, ten o nowoczesnych farmakoterapii, o flozynach i analogach G L P jeden. Ja miałem przyjemność współuczestniczyć w tworzeniu tego raportu i miałem za zadanie napisać rozdział o wpływie COVID dziewiętnaście i pandemii na wyrównanie cukrzycy i na to, co się z pacjentami z cukrzycą zadziało. Także ja już po-, pozwolę sobie odesłać do tego, tego rozdziału. Ja wydaliśmy również rekomendacje. Te rekomendacje dotyczą rozszerzenia wskazań do stosowania nowoczesnych leków w cukrzycy, flozyn i analogów G L P jeden. Ja myślę, że profesor Czupryniak dzisiaj już mówił o tym. I pani profesor Zozulińska, to ja już <laughs> tylko ja tu podkreślam, że to um, obniżenie kryteriów refundacji do hemoglobiny glikowanej siedem procent jest szczególnie istotne teraz. Dlatego, że żeby dać refundowany lek pacjentowi, musimy go źle prowadzić. Przez co najmniej pół roku musi mieć osiem procent hemoglobiny glikowanej, żeby się załapał na refundację. W związku z tym ja go narażam w okresie pandemii na bardzo poważne konsekwencje związane z narażeniem na, na ciężki przebieg COVID dziewiętnaście. To jest szczególnie, szczególnie ważne w tym okresie. No i kwestia szczepień. Myśmy już przed wynalezieniem szczepionki przeciwko COVID dziewiętnaście i SARS-CoV dwa jako Towarzystwo, Polskie Towarzystwo Diabetologiczne sygnalizowali, że w przypadku pojawienia tej, tego, tej szczepionki zdecydowanie pacjenci z cukrzycą powinni w pierwszej kolejności e, skorzystać z tego. Walczyliśmy tutaj z przedstawicielami Stowarzyszenia Diabetyków, żeby, żeby pacjenci z cukrzycą znaleźli się w tej pierwszej grupie z możliwością zaszczepienia. Niestety nie udało się, no ale, ale sytuacja się dobrze potoczyła i, i no ze względu na to, że pacjenci z cukrzycą są bardzo zdyscyplinowani i uświadomieni, jeżeli chodzi o potrzebę szczepienia, nie tylko przeciwko SARS-CoV dwa, ale również pneumokokom i grypie, no to, to jakoś, jakoś to poszło. Ja nie wiem, nie mamy statystyk, ilu z naszych pacjentów z cukrzycą głównie typu drugiego nie zaszczepiło się. Nie mamy takich, nie mamy takich danych. No ale, ale przypuszczam, że jest ich dosyć sporo, bo ja, no ja jestem dosyć zasadniczy na tym punkcie i mówię, proszę przed następną wizytą, jak pan czy pani przyjdzie, proszę być zaszczepiony, bo nie chcę pani widzieć bez, bez szczepionki. No i część nie, nie pojawiła się od tego momentu. Zniknęli mi ci pacjenci. Widocznie byłem zbyt rygorystyczny. W każdym bądź razie szczepienia przeciw COVID dziewiętnaście dużo znowu, to, to tu też znowu dużo fake newsów, Także jako przedstawiciele mass mediów, dziennikarze, zwracajcie na to uwagę, co tam na, na tych łamach waszych się pojawia. Otóż znakomity raport dotyczący odczynów poszczepiennych, również dostępny w domenie publicznej na stronie Państwowego, Państwowego Zakładu Higieny Narodowego Instytutu Zdrowia. To jest od początku pandemii do, do końca do czerwca znakomicie opisany każdy niepożądany odczyt poszczepienny. Ich jest naprawdę mało. Na, wówczas na dwadzieścia dwa i pół miliona szczepień, dawek podanych, wystąpiło siedem tysięcy nopów. Mało tego, część z tych nopów nie miała, miała tylko związek czasowy z podaniem szczepionki, a nie przyczynowo-skutkowy. Wszystko tam Państwo możecie zobaczyć, wszystkie zgony osiemdziesięciodziewięciolatków na przykład, zgon zareportowany jako N O P, osiemdziesiąt dziewięć lat, zgon siedem dni po szczepieniu. Oczywiście przez komitet oceniający no, potraktowany jako związek czasowy, a nie przyczynowo-skutkowy z, z, ze szczepieniem, ale w, w części mass mediów było napisane, mediów było napisane, o, zaszczepiony dwa razy i umarł, ale miał osiemdziesiąt dziewięć lat, no i, no i tak się zdarzyło akurat ten, ten moment zakończenia życia przypadł kilka dni po zaszczepieniu. Także odsyłam do tego. A to, co pacjenci mówią, że się czują źle, gorzej po szczepieniu i są gorzej wyrównani, mamy na to dowody, tak ma być i to dobrze, bo szczepionka to wzmożenie odpowiedzi immunologicznej organizmu, coś się dzieje i organizm na to reaguje, a organizm pacjenta z cukrzycą również, przede wszystkim wahaniami glikemii. I mamy na to dowody również dzięki ciągłemu monitorowaniu glikemii. To są pacjenci zaszczepieni. Przed szczepieniem dobrze wyrównani, tam gdzieś koło sześćdziesiąt procent czasu byli w dobrej glikemii, tak? Po zaszczepieniu nagle wahania cukru, zmniejsza się czas, który prze-, którym przebywali w dobrej glikemii radykalnie i dopiero po dwóch tygodniach wraca to do normy. Także pacjenci mają prawo mieć wahania cukru po szczepieniu i to jest naturalne i to jest naturalna reakcja na to, że organizm zaczyna no, bronić się przed infekcją, przed, znaczy wytwarza mechanizmy obronne. Tak samo jest, jeżeli chodzi o pacjentów na insulinie i bez insuliny, tak samo u starszych, jak i młodych i tak samo niezależnie od tego, czy jest to szczepionka M R N A, czy szczepionka z atenuowanym wirusem.
Ta reakcja immunologiczna rozwijana u pacjenta z cukrzycą może powodować przejściowe zachwiania poziomu cukru. Także niestety powtórka z rozrywki, czwarta fala pandemii jak najbardziej się rozkręca. U nas na Lubelszczyźnie to widoczne jest naprawdę, naprawdę bardzo. Także tyle z mojej strony. Ja odsyłam Państwu do, do tego raportu oraz do tych publikacji na stronie Państwowego Zakładu Higieny, bo to są dane wiarygodne. No i, no i zwrócić uwagę na to, żeby tych fake newsów jak, naj, jak najmniej albo je blokować, wyrzucać, bo one naprawdę robią mnóstwo zamieszania w głowach naszych pacjentów.